Cześć, witajcie, RyEk z tej strony. Dzisiaj przyjechała do mnie przesyłeczka. Ja wiem, co tam w niej jest, ale wam pokażę. Mamy coś takiego. Pewnie większość z was wie, co to jest. Master Pi Retro Gaming FPGA Board. Zestaw tam turbo, czyli nie wiem, jak to teraz, chyba tak to będzie widać. Zestaw podstawowy plus dodatki RAM, Hub i IO Board. Także tak to wygląda. Rozpakujemy sobie szybko, bo jeszcze tego nie robiłem. Jakiś wypełniacz, tu nic nie ma. Tu coś mamy. Chociaż może zobaczymy, bo jak tu coś jest, to może tutaj coś się też schowało, ale nie ma. W takim małym zawiniątku, co my tu możemy mieć? A, kabelek USB, USB-C na C. No fajny plocik. Pewnie zasilacza nie ma w komplecie, więc to będzie tak. Turbopack to się nazywa. A to już jest złożone chyba. A, myślałem, że to będzie rozłożone. Cała przyjemność <laughs> ze składania już pominięta. A, takie coś mamy. Jest troszeczkę tych USB-ków. LAN, no ale oczywiście zasilacza nie ma, bo teraz nikt nie daje. No cóż, no karta ciekawe, czy będzie, czy jest. Coś tu powinno być. Czekajcie. Ok, no to tyle.